Cześć, Przymierze Miłosierdzia Rodzina.
Gosia i Bartek Czerwińscy.
Czerwińscy, witamy serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy bez ściemy. Uda się?
<laughs> Nie wiadomo.
<laughs> Zawsze się staramy być szczerzy.
Tak, no bo
Ale dzisiaj szczególne przykazanie.
tak. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu.
I dzisiaj tym bliźnim będzie nasz małżonek, bo jak najbardziej chcemy ugryźć ten wątek małżeńsko i zobaczyć, co z tego jesteśmy w stanie wyciągnąć dla nas, dla naszych związków.
Tak, i mamy tutaj różne obszary. Widzimy co najmniej trzy. I pierwszy to jest taki, kiedy, może zacznijmy najbliżej, czyli kiedy rozmawiamy ze sobą. I na przykład zaczynamy rozmawiać w taki sposób, że wiecie, bo ty zawsze się spóźniasz, bo ty nigdy nie pomagasz mi tam w pracach domowych, bo ty znowu nie wrzuciłeś skarpetki na podłogę, nie? I jesteśmy w takich właśnie tych wielkich kwantyfikatorach. Tymczasem to może jakby to jest zafałszowujemy obraz, nie? Naszego współmałżonka i to zafałszowujemy go sobie.
Mhm.
I też takie stawianie sprawy nie prowadzi do jakichś dobrych sytuacji, dobrej wymiany zdań, tylko prowadzi do kłótni, nie? No bo ta druga osoba czuje się atakowana, jakaś oskarżana, oceniana, nie?
No i to niesprawiedliwie.
<laughs> Tak, a dlaczego niesprawiedliwie?
Mhm.
Dlatego, że to nie jest odniesienie do faktów, nie? Fakt to jest ta sytuacja, która się aktualnie wydarza, nie? Czyli ojej, widzę te skarpetki na podłodze i one mnie denerwują. Możesz je odłożyć tam do kosza na brudy czy gdziekolwiek. I zobaczcie, jaka to jest zupełnie inny komunikat, nie? Kiedy jesteśmy w faktach, a nie, bo ty znowu tych skarpetek nie odłożyłeś. I dlaczego to jest fałszywy obraz? Dlatego, że myślę sobie, że na pewno choć jeden raz się zdarzył taki, że te skarpetki wylądowały w koszu wtedy, kiedy powinny, prawda? I wtedy już to całe zdanie staje się nieprawdziwe. Tak samo jak, nie wiem, bo ty zawsze się spóźniasz, Na pewno zdarzyła się chociaż jedna sytuacja, w której ta druga osoba się nie spóźniła. I to też jest od razu nieprawdziwe zdanie.
Mhm.
Nie?
Bo no zawsze to Pan Bóg kocha, nie?
I tak, no.
Jeżeli chodzi o człowieka, no człowiek jest zawsze zmienny, nie? I tutaj nie ma reguły i mamy lepsze, mamy gorsze dni. I to pokazuje nieprawdę i pewnie no zawsze można, okej, jak ja usłyszę, nie wiem skąd w ogóle ten przykład skarpetki się wziął, nie?
<laughs> To taki, wiecie, to
Ja odkładam, ale dobra, ale już będąc przy tym przykładzie, nie, to znaczy, okej, czyli ona nie zauważyła, jak tydzień temu i miesiąc temu odłożyłem, nie, to znaczy, to już w ogóle się nie będę starał. I to pokazuje, ale też pokazuje te słowa ciągle, zawsze i tak dalej, te wielkie kwantyfikatory, jakie jest nastawienie serca tej drugiego człowieka, drugiej osoby, które wypowiada. Tak naprawdę ten, kto to mówi, to znaczy, że cały czas go boli to, co było, nie przebaczył, nie? Cały czas jest jakiś tam wrzód, który narasta, jątrzy, nie?
się jątrzy, tak? I narasta.
I to jest, jak my sami o tym mówimy i używamy, to łapmy się na tym, aha, to znaczy we mnie coś tam cały czas się kisi. To jest, trzeba usiąść i pogadać, bo coś rośnie i lepiej to od razu w zarodku wyczyścić, niż pozwolić, żeby coś, co nas dzieli, coś, przez co jestem jakoś tam widać zły, wściekły na tego swojego współmałżonka, żeby to wyczyszczać, bo czasami to kłamstwo, to jest, o którym Gosia mówi, to że zawsze, to na ten moment to jest na bieżąco w tej warstwie to rzeczywiście może ranić, nie? Ale to jest, za tym jeszcze jest coś głębiej, nie?
Mhm.
Czyli jakiś pewien brak jedności. Mhm.
Tak, i też sobie myślę o tym, że jak rozwiązujemy takie rzeczy od razu, to to nie rośnie w nas, nie? Bo kiedy to jest, wiecie, odkładane, no dzisiaj nie powiem o tych skarpetkach, jutro nie powiem, pojutrze nie powiem, a za 2 tygodnie wybuchnę, nie? I zrobię z tego taką awanturę, że drugi stanie i powie, przecież to są tylko skarpetki, o co ci chodzi, nie? I że ta reakcja będzie nieadekwatna, no ale przez to, że to się zbierało, zbierało, narastało i doprowadzamy do takiego momentu, kiedy już nie jesteśmy w stanie i nie potrafimy powiedzieć o tych przysłowiowych <laughs> skarpetkach spokojnie i normalnie, nie? A kiedy jakby załatwiamy takie rzeczy na bieżąco i zaraz jeszcze o tym powiemy i na przykład mówimy sobie, o, widzę, że skarpetki, że leżą, denerwuje mnie to, możesz je odłożyć do kosza? To ja mówię o sobie, nie mówię o tej drugiej osobie.
I myślę, że już od razu możemy o tym powiedzieć.
No i że to o tym w ogóle to jest clue całe, nie?
<laughs>
Że żeby mówić o sobie, o tym, co ja czuję, o tym, z czym mi jest źle, tylko uwaga, uwaga, bo ten komunikat ja też można tak sprytnie sformułować, żeby niby mówić o sobie, ale jednak walić w tego drugiego, nie? Czyli mówmy tak, jakbyśmy sami chcieli, żeby do nas ktoś mówił, nie? Żeby to nie było raniące, żeby to nie było oskarżające, oceniające.
I wtedy być może ta komunikacja między nami się poprawi. Druga sytuacja, właśnie o tym fałszywym świadectwie, to jest taka, kiedy, nie wiem, pokłóciliśmy się, coś się wydarzyło i trzaskam drzwiami albo w ogóle generalnie idę gdzieś na zewnątrz i zaczynam opowiadać. A bo ten mój to jest taki, siaki, owaki i w ogóle najgorszy na świecie. No i fajnie, wygadałam się. <laughs> Tylko z czym zostaje ta druga osoba, która mnie słucha? Najprawdopodobniej zostanie z fałszywym obrazem mojego współmałżonka. I jeśli ja będę mówić właśnie o nim, że jest niedobry, że jest taki, że jakoś sobie tam w tym się rozkręcę, to być może wcale nie usłyszę od tej osoby, do której poszłam, niczego wspierającego, tylko wręcz, a to po co ty z nim siedzisz, po co ty z nim jesteś? I takie słowa nie pomogą mi wrócić do dobrego kontaktu z moim współmałżonkiem. I tak sobie myślę, że jeśli w ogóle chcemy gdzieś iść na zewnątrz, to dalej <laughs> mówimy o sobie, nie? Jest mi trudno z tym, że jest taka sytuacja, nie mogę sobie poradzić, denerwuje mnie to. I kiedy mówię o sobie, no to mówię, ale jakby nie pokazuję tego fałszywego obrazu mojego współmałżonka, nie? I myślę sobie, że takie mówienie ma większe szanse tego, że faktycznie zejdzie mi ciśnienie, wrócę do domu i będę w stanie dogadać się z moim współmałżonkiem. I druga sprawa, że tam na zewnątrz jakby nie zostawię tego fałszywego obrazu, nie? Mojego małżonka.
Było też wielkiej mądrości trzeba, tak? Bo nie chcemy wam powiedzieć, nie idźcie na zewnątrz, bo są momenty, w którym jakby potrzeba pomocy zewnętrznej i trzeba pogadać, czasami w ogóle po prostu trzeba zgłosić pewne rzeczy, nie?
I potrzeba pogadać, nie?
Przy jakichś tam drastycznych sytuacjach, ale trzeba wielkiej mądrości, żeby wybierać tą osobę, której chcemy mówić, nie? To nie, że paplamy na lewo i prawo, bo też pamiętajmy, że przede wszystkim łączy nas ślub, między innymi wierności i pewnie nie czułbym się najbardziej komfortowo, jak moje trudności nagle potem pół miasta by wiedziało, z czym się zmagam, nie? Bo to jest pewna przestrzeń między nami.
I to jest jakaś intymność nasza, nie?
Mhm.
I żeby iść jeśli kogoś wybieram na zewnątrz, no to żeby to była osoba zaufana. I druga taka, która nie będzie mnie nakręcać, nie? Nie będzie mnie rozkręcać, tylko będzie wspierająca po prostu, nie?
Mhm.
Że mnie wysłucha, że da mi wsparcie I wysłucha mnie w taki sposób, że ja jakby właśnie, nie wiem, no w taki dobry sposób.
Czyli to tak trochę jak mówiłem 2 tygodnie temu, trochę tutaj popatrzmy też, traktujmy to jako środek, czyli jaki to ma dać cel, nie? Pewnie u pani jest trochę inaczej, bo po prostu muszą wygadać to wszystko, co się dzieje w głowie. My to pewnie troszkę inaczej działamy, ale jeżeli potrzeba, no to żeby to było celowe, żeby to budowało, nie? I tutaj pewnie, no tutaj duża ostrożność, żeby nie było tak, że tam znowu się pojawia widmo mamusi, do której dzwoni się i mówi, jaki ten mój mąż, czy tam twój zięć jest straszny i tam właśnie robi to konflikt jeszcze więcej w rodzinie, ale
Tak, bo mamusia potem ląduje z takim, że ojej, on robi krzywdę mojemu dziecku i w ogóle, wiecie, i się robi jeszcze większy, bo problem, dlatego że jest szansa, że współmałżonkowie się ze sobą dogadają, a mama z tym zostaje, nie?
córeczce, nie? Albo...
I potem co dalej, nie?
Tak,
Jak te relacje mają wyglądać, nie?
Pewnie z naszego doświadczenia to jest lepiej, jeżeli się idzie do jakiegoś, nie wiem, spowiednika zaufanego i o takich rzeczach się rozmawia, komuś, kto może...
Ale też o przyjaciółce, komuś bliskiemu, nie? I to mówię, że po prostu zaufanej osobie
To kończę zaraz zdanie, chociaż jedno mam nadzieję. No i o czym chciałem powiedzieć, o tej takiej ostrożności też nawet jeżeli się idzie do specjalisty, bo znamy przypadki, gdzie ktoś szedł po prostu do psychologa szukając zaufania, a to co dostał, znaczy pomocy, a to co dostał, dostał informację, a ten chłop to na pewno cię zdradza, nie?
pomocy szukają.
Bez jakiejś informacji szerokiej i to była taka sytuacja, gdzie to nie budowało małżeństwa w żaden sposób, a tylko ponieważ no, ktoś miał takie przeświadczenie, co gdzieś tam mogło tak naprawdę zniszczyć szansę na pojednanie.
Na pojednanie i na budowanie dalej, nie? Czegoś, więc jakby no takiej dużej ostrożności, nie? No i trzecia płaszczyzna, o której chcieliśmy powiedzieć, to jest też takie zafałszowanie obrazu dzieciom. Dzieciom, nie? Że czasami taką sytuację widzę na przykład, że właśnie, nie wiem, mąż się spóźnia do domu z pracy i mama do dziecka mówi właśnie, zobacz, twój tata to się zawsze spóźnia, nie można na niego liczyć. I takie informacje jakby dziecku dostarcza o jego tacie. I teraz właśnie z jakim obrazem zafałszowanym znowu zostaje dziecko, nie? I też jaki to ma na nie wpływ.
I to też można zupełnie inaczej jakby zobaczyć, bo kompletnie czym innym jest powiedzenie martwię się, bo twój tata jeszcze nie wrócił, nie? Chodź, zadzwonimy do niego, zapytamy się, co tam się dzieje, nie? I właśnie, żeby tutaj to jest też bardzo delikatna materia, bo można naprawdę w jakiś taki bardzo zbudować jakiś zupełnie nieprawdziwy obraz rodzica drugiego swojemu dziecku. I myślę sobie, że to może się dziać szczególnie wtedy, kiedy na przykład w małżeństwie są trudności i jest jakiś kryzys i dziecko się staje takim, wiecie, że się
Towarem do przyciągania.
tak, nie? Że który rodzic będzie lepszy, nie? Który, że ja ci tu pokażę, że nie wiem, twoja mama to jest beznadziejna, a ja tu jestem taki dobry dla ciebie, albo ja ci tu pokażę, że właśnie twój ojciec jest do niczego, a tutaj zobacz, ja jestem i coś tam robię, nie? Dla ciebie, więc
No musimy być bardzo ostrożni, żeby tak konflikty między nami nie przerzucać na dzieci, nie robić ich jako sędziów, żeby wybierali, kto jest lepszą stroną, kto jest ofiarą, kto jest agresorem, żeby też tak naprawdę te nasze krzywe, fałszywe obrazy drugiej osoby nie przerzucać na dzieci. Ja myślę, że fajne gdzieś czytałem porównanie, że naprawdę dla dzieci konflikt między rodzicami to tak jak dla nas by się Trójca Święta zaczęła ze sobą kłócić, nie? I teraz pytanie, co tu zrobić? I to jest wielka sztuka, żeby w ogóle nie przenosić tego całego bajzlu, który jest między nami, jeżeli mamy tę naszą relację niepoukładaną.
tak, i warto też pamiętać, że to jest bardzo jakby wielka mądrość, że jeśli dziecko weźmie tą winę za tą sytuację, za ten konflikt na siebie w takich sytuacjach, ono nie przestanie kochać ani jednego, ani drugiego rodzica. Ono przestanie kochać siebie.
I też, co ciekawe, w książce Guide'ów Rozwój, tam jest takie były etapy też dorastania, przejścia pewnych rzeczy. I tam był wskazany moment, czy przebaczyłeś już lepszemu rodzicowi. Dla mnie to było zastanawiające, jak lepszemu, nie? Przecież zawsze to jest ten gorszy rodzic, który zrobił tyle krzywdy i czemu tego lepszego w ogóle trzeba za cokolwiek winić. I rzeczywiście tam patrzenie, że tak naprawdę z drugiej strony to pokazali, gdzie mnie to dotknęło, że ten lepszy rodzic to tak naprawdę mógł być ten rodzic, który lepiej manipulował, który tak naprawdę
Lepiej rozgrywał, nie? Bo wiecie, czasami my widzimy
zaciągnął ciebie jako dziecko dla swojego użytku tak naprawdę. I to też jest pewna relacja, którą trzeba przepracować i pewnie jak jesteśmy rodzicami, to starać się, żeby takie dzieła się nie wprowadzać.
tak i też znamy takie sytuacje, że na przykład Bardzo zły obraz ojca miała dziewczyna, a gdzieś jakby w procesie swojego też odkrywania takiej prawdy o sobie, też o swojej rodzinie, odkryła, że to właśnie tak nie było, że tata wcale nie był taki zły, ale tak był pokazywany przez mamę, nie? I że to duża praca i duża droga była, żeby odkryć wartość właśnie tego taty, że on wcale taki nie był, nie? Tak został jej pokazany. Czy coś jeszcze chcieliśmy powiedzieć?
Chyba tyle. Tam jeszcze taka mała gwiazdka tylko, że to przykazanie ma w sobie dwie części, nie? Tutaj jest nie mów fałszywego świadectwa i tutaj nie ma kropki postawionej, tak? I tam potem jest jednak przeciw bliźniemu swemu. Może już za bardzo prawniczo na to patrzę, ale tam jednak czytałbym to a contrario, w sensie w sytuacji może być tak, że trzeba powiedzieć to fałszywe świadectwo. Być może to są takie proste rzeczy, że gdzieś jesteśmy w gościach raz na 100 lat i ta zupa jest naprawdę zasłona, mówimy, że jest dobra, ale w sumie to nie zmieni długo i tak nie będzie długoterminowo, <laughs> nie? W tym miejscu, żeby to powiedzenie o tej zupie miało sens, nie? Ale
Żeby nie robić komuś przykrości.
są takie rzeczy, żebyśmy też brali odpowiedzialność za to, co mówimy, jak żyjemy, żeby właśnie czasami trzeba wziąć odpowiedzialność w siebie. Tutaj dzisiaj, jak rozmawialiśmy o tym odcinku, wspomnieliśmy słowa znajomego księdza Gosi. No.
Tak, wiecie, kiedyś słuchaliśmy kazania i to ja byłam ogromnie zaskoczona tym kazaniem, natomiast było tam mowa właśnie o zdradzie i o tym, jak ktoś przychodzi do konfesjonału i mówi o tym, że zdradził swojego współmałżonka, nie? I ja byłam bardzo zaskoczona, że właśnie księża są tak uczeni i tak też radzą, że te osoby mają nie mówić drugiemu współmałżonkowi o tym, że ta zdrada się dokonała. Ja się zachodziłam w głowę, dlaczego? Przecież o co tutaj chodzi, nie? I to jest bardzo jakby mądrość duża, dlatego że to jest jakby czasami może się tak zdarzyć, że to jest przerzucenie odpowiedzialności na tą drugą osobę, nie? I to jest obarczenie jej tym, i to jest jakby zrujnowanie też jej życia za tym idzie, nie? I taka prawda, która właśnie rujnuje czyjeś życie, to nie jest prawda taka, która powinna być jakby powiedziana, nie? Że w takich sytuacjach bardzo ekstremalnych, to nie, kiedy to nie służy po prostu, nie? Żadnemu dobru, to tego się nie wyjawia i ta osoba, która zdradziła, zostaje z odpowiedzialnością i z tym, że niesie ten krzyż potem dalej, nie?
A co wy dzieci myślicie o kłamaniu?
Dobre czy niedobre?
Mm-mm.
Można czy nie można?
Nie można.
A dlaczego nie?
Ja mam, jak tu dzieci przyszły, to mi się jeszcze jedna sytuacja przypomina. <laughs> O, zobaczcie, tutaj Bartek jest oblężony. Jeszcze jedna mi się sytuacja przypomina, kiedy to my słyszymy właśnie od dzieci trudne słowa. Czasami się tak zdarza, nie? Że ktoś powie głupia mama, nie? Że ty jesteś głupia, bo coś tam zrobiłaś.
Niemożliwe. Ktoś tak mówił kiedyś?
<laughs> Czasem się tak zdarza.
<laughs>
I to jest, można to sobie, to jest też fałszywe świadectwo, nie?
Ja się tylko nie boję, dobra?
<laughs> Jakie dostajemy od kogoś, nie? Czyli od naszego dziecka, ale warto wtedy jakby zrozumieć, jaka jest sytuacja i zobaczyć, że to nie jest komunikat o mnie, że to jest o tym, komunikat o moim dziecku, jakiemu jest w tym momencie trudno. I ono nie potrafi po prostu inaczej tego wyrazić, niż właśnie powiedzieć, a głupi tata, głupia mama, czy jeszcze jakoś inaczej, nie? I to wtedy bardzo jakby świadomość tego jakby pomaga bardzo wesprzeć dziecko, a nie zatrzymać się na tym, że ojej, ja teraz usłyszałem o sobie takie trudne słowa i jest mi przykro. I właśnie, i że ta sytuacja wtedy może się potoczyć zupełnie inaczej.
Dokładnie.
Jak widać, <laughs> musimy już kończyć.
<laughs> Tak, prosimy Cię, Panie Boże, żebyś pokazywał, stawiał nas w prawdzie. Ty sam, Jezu, powiedziałeś, że Ty jesteś prawdą. Prosimy Cię, żeby ta prawda żyła w nas, żebyś pokazywał nam tą prawdę też w miłości i uczył nas życia w prawdzie, żebyś zawsze uczył nas, że prawda zawsze się obroni. Prosimy Cię, żeby nasze serca były proste, czyste, nasze myślenie było proste i czyste, żebyśmy zawsze w tej prawdzie mogli żyć. Amen.
Amen.
Zdrowaś,
Maryjo, pełna
łaski,
Pan
Pan
Tobą.
błogosławionaś
Ty niewiastami
między
i błogosławiony
owoc
żywota
Twojego
Twojego Jezus.
święta,
Maryjo, To Boże.
Matko
módl się
Za nami teraz
grzesznymi
i w godzinę.
śmierci.
Naszej. Amen.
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 Jasiu?
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stoi. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Amen. Pa, pa.
Amen.
Buziaki.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.